Siemaneczko. Dzisiaj nagrywamy minigierkę SCB, a ze mną jest...
Tyciek!
Tak. Tyciek. Nie wiem, skąd się ta nazwa wzięła, ale to on wam teraz to wytłumaczy.
No. Kole do mnie gadają, małpka Tyciek. No już. Koniec.
Co? Dobra, nieważne. Na jaką arenę? Po lewej może.
Może 239?
Kaj, gdzie?
No pierwsza.
A dobra, do hop. Dobra, jakiego wybierasz?
Może.
Ja wybieram... Co, czy ja wiem? No nie wiem, nie wiem.
Ja Creepera, albo nie.
Ja też.
O, ja tak, ja Creepera, już wybrałem.
Kurde. Cheater. Odgapiacz. Umiesz tak? Umiesz tak? Patrz, tyczku.
Jak?
Tu do góry. Jestem parkurowcem.
Gdzie ty jesteś? O.
What? What?
Jakby to, sorry, ale ja mam katar.
No ja też zresztą, tylko ja mam taki początkowy, także jak będziemy nagrywali odcinkami.
A ja
Zaczęło się.
już mam zaawansowany.
Tak, zaawansowany. Dobra, ile? Trzy rundki?
To ty wziął slime.
What the fuck, fuck, fuck.
Mnie bije, bije, on mnie bije, on mnie bije, a ja już nie mam ty.
Mnie zombiak bije. Zaraz mnie zabije. O, już mnie zabił. Dobra.
Ja też bym zabił.
Zombiaczki biją. Nie, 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 nie. O, zabiłem go. Ale spadłem sam zresztą.
O, ja zostałem zabity, ja nie zostałem zabity wcale. Chyba i byłem.
Pokeball. Tak gdzieś. Gdzieś. Co?
O, ja ciebie...
Jezu.
Co?
Tak, przyznaję się, jestem ze Śląska.
Ja ciebie...
Muszę się już przyznać. Znaczy, obydwa jesteśmy ze Śląska. O to mi chodzi.
Nie, ja nie jestem, ja się nie urodziłem wcale.
A gdzie się urodziłeś?
No wie.
Co?
No!
Ty wyślaku jeden, ty. Kurde, powinien cię skopać za to.
Czemu?
Bo ja nie lubię wyślaków. Tak właściwie to są maślaki. Double kill! Ła, mam double killa.
Co ten się skąd ja jestem?
Krakowiaczek 1 miał koników 7. Pojechał na wojnę, a był to Tyciek 1.
Mam...
A! Wybuchłeś?
Nie!
No nie, no ty gnoju zombiaku spierdzielaj.
Dostałem spawna na creepera.
Co?
Dostałem spawna na creepera.
What the?
Ja nie wiem, aha, bo jak to kogoś zabiję, to potem z jego miejsca z tego miejsca, skąd go zabiło, to chyba wypada spawn na creepera.
Nie.
Albo na... A mi wypadł.
O, ile killów, proszę państwa. Będzie, ale jazda, ale jazda.
Ja się chcę zabić, zabijcie mnie.
No nie, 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 ja zaraz umrę. Fuck, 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 fuck.
Ja zabijcie mnie, bo ja nie mam nic.
Ja mam pół serduszka. Brawo, mądry.
Ja ile razy ja kogoś zabiłem?
Fuck, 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 fuck. Dupa, umarłem.
Całkowicie?
Nie. Tak.
Dobra, to skaczę. Bye bye! Aaaa, nie. Chyba.
Przestań wydać takie dźwięki, dobra?
Co ja mam jeszcze życia? Jeju! Ile można żyć?
Ile? Ile masz żyć?
Jeszcze jedno!
Kurde, ja bym sobie diamenta kupił chętnie.
Skaczę.
Fuck, co robię?
Aby odpadł z gry.
Odpadłeś już?
Tak.
To chodź na...
Po lewej czy po prawej? No.
86 po lewej. Kupiłem.
Mówiłem.
Ja biorę kaktusa wziąłem, creepera. Znowu.
Kaktusa? Ja wziąłem kaktusa.
To...
Ja nie chciałem.
No nie, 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 nie! Co za debil.
Nie.
Nie, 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 nie! Już prawie spadłem.
Ja mam drewniany mieczyk.
Ajajaj, już spadłem. Fuck.
Ja też.
Tu jest jakiś Alan. Czyli...
Kaktusem się nie da.
Podruba! No nie, no, sam siebie zabiłem i dostałem kasę.
Kaktusem się nie... Ej.
Zabiłem cię, przepraszam.
To ty?
Tak.
Jak to wyglądało?
Przestaniesz wydawać takie dźwięki. Znowu cię zabiłem? Jak to możliwe?
Nie, ja sam spadłem.
Mam quadra killa, umiesz tak?
Ale nie, ty mnie nie zabiłeś teraz.
No właśnie.
To ja sam skoczyłem sobie. Ty wcale ja w ogóle nie dotknąłeś.
To było dobre, dzięki za killa.
Co oni piszą? To nie... Ja tu będę chodzić, choćby nie wiem co. I dobrze, ty tak spadłeś prawie, że... Ty, skakujesz.
Kubiks. Kubik się. Kubiks, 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 kubiks. Uuu.
Mam jeszcze jedną.
Kubiks. Fuck, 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 fuck. On też jest chyba creeperem. Lecz nie mam dziś pewności, ale to jest chyba haker do złości.
Dziwnie wyglądam
Jak on poleciał, pająk!
z kaktusem na głowie. Nie! O, nie spadłem.
Lagi, jest, zabiłem go.
Ja żyję!
Ile ja już mam killi? Ej, Alan tu jakiś gra. Nie, nie zgadzam się na to.
A kaktusem się nie da. Serio. A jakby co, to ja mam na imię Kuba i będę prowadzić, no, nieważne czy prowadzę,
Wow! Kupałka! What? Oj, zaraz umrzesz. Oj, oj, oj.
prowadzić będę kanał Kubus.
Ej, może robimy jakiś zakład. Zakład.
Będę prowadzić kanał. Czekaj, gadam do widzów. Będę prowadzić kanał Kuba Kubuska. Jakby to, to dodamy link. Dodaj link.
Tak. Tylko tam on ma suby, ale nie ma filmiku.
No właśnie, mam suby, nie mam filmików. Ale nie, bo kiedy...
Szczerze mówiąc, darmowy Tyczku ci witaj! Mogę cię zabić?
Ale nie, bo mam... Nie! Nie!
Tak! Nie ma sojuszów! Nie ma! Nie ma w tej grze tak!
Ej, to...
Ja już mam 5 killi.
A nie, bo... Po prostu... Ja miałem kiedyś filmiki, to tak było gdzieś w listopadzie gdzieś.
Alan, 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 jak tutaj jest, zaraz zabiję go, no i oje.
Ej, daj mi gdzieś tak w grudniu, gdzieś tak około w grudniu dodawałem dużo filmików bardzo.
Nara. Ej, ej, ej! 6 killi już mam.
I w końcu dodałem tam.
Co?
I czekaj, gadam do widzów. Jak dodałem
Ej, jak mogą moi widzowie oglądać ciebie?
filmiki, nawet mogą. Ale nie, mówię tylko ten, i jakby co, to po prostu dodałem tam filmiki, złapałem suby i sobie usunąłem te wszystkie filmiki i tak zostało jakoś.
Tak, na pewno. Ojej, oj, oj, co ty nie...
No to tak było, to serio tak było.
Wiem, że tak nie było i mnie to nie kłam.
Było tak.
Nie, nie było.
Było.
Nie.
No to ja jaką ma rękę?
Hopie, ja jeszcze żyję, ja mam ciągle 3 życia. Nie jestem taki słaby jak ty.
A nie, ja nigdy nie będę kaktusem, na pewno, nigdy. Kaktusem nigdy nie.
Dobra, kurpałka! Na razie.
Kaktusem w życiu nie będę.
Jest, dobra. Zabiłem, już mam 7 killi. Ja mam 212 monet, nie wiem jak ty.
Nie bądź zły, że kicham na twoim filmiku.
Ej, ta ręka coś za długo trwa, ja to walę, ja to skaczę. Przepraszam was widzowie, ale mi się już to zaczyna nudzić. Aaaa!
Tak naprawdę to ja teraz właściwie mam nogi na biurku i patrzę, kiedy
What the fuck? Nie! Co to było?
on się pojawi na stole.
Wkurzyłem się. Tak się bawić nie będę! Mam! No i umarłem.
Całkowicie?
A widzowie, no właśnie. Ten. Jeżeli będziecie chcieli więcej arenek, to piszcie, ale dobra, gramy dalej.
No.
Nie, nie, Andy, ja nie chcę. Chodź na 62 po lewej.
A jaką mam?
Nie, nie ruiny. To najgorsze, co może być.
A gówno. Ja biorę Creepera, ja już miałem quadra killa. Dzięki tobie, dzięki tobie.
Ja jestem Enderman. Jestem Endermanem.
I powiedzcie mi, jak się wybić. Nie, powiedzcie Kubie, jak zrobić sobie widzów.
A nie, nie, nie przesady. Ja na starym kanale miałem 200, nie 200, 900 widzów.
Po pierwsze, ty miałeś wcześniej kanału.
I miałem.
Ja, srałeś chyba. O nie, nie ruiny, fuck.
Nie słuchaj. Nie, jest tak.
No i spadłem, co zrobię?
Kolejne.
No nie, nie. Nie no, debil kompletny, no Boże święty. Widzisz i nie grzmisz. Nie, znowu, nie! Fuck you, bitch, Wiktorze, głupi. A ginżesz już!
Co to jest, co mnie bije? Kim on jest?
Kolesiem.
Ale co on ma na głowie?
Ło, tyciek kogoś. Nie, tyćka kogoś. Ktoś zabił tyćka. Czyżby to nie jest smutne? Że tyciek kogoś zabił.
No.
What the Hej! Nie! Tyćku!
Uciekam! Enderperła! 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 Enderperła!
Sam siebie zabiłem. Umiesz tak? Witaj, witaj, witaj. Nara, nara, nara. Tyciek nara. Tyciek tańczy, tyciek tańczy. Co to było? Tyciek został zabity przez Alan 067 i chyba się...
Co? Dzięki, miał być coś.
Ale ja też spadłem. Dobra, ostatnia ręka.
No, a potem idziemy na parkour?
Nie.
Haha.
To chodź na rękę. Chodźmy na...
Nie, czekaj, na 147 po lewej.
Ej, ja źle weszłem, nie wiem gdzie źle. Fuck, fuck, fuck. Czekaj, jaka, jaka, jaka?
147 po lewej.
Już lecę. O, nie. Ja biorę Creepera.
A ja też creepera.
Dupera chyba. Zniszczę cię, rozumiesz? Nie mamy sojuszu.
A widzisz? Dobra. A widzisz dlatego, że ja nie miałem kanału, jak ja zacząłem prowadzić kanał w roku 2000.
Ej, ej, lol, czemu ja miałem chwilowo 364 monet?
Ja zacząłem prowadzić kanał jakby to w roku 2011. Usunąłem wszystkie filmiki. Usunął mi się też... <laughs> To była dziwna historia. Bo mój brat, ja byłem w innym pokoju i mój brat, który ma miał wtedy, który ma 2 lata.
I mam do was takie pytanie. Czekaj, teraz ja gadam. Mam do was takie pytanie, czy chcecie jakąś serię Zaginieni bracia, czy coś w tym stylu?
Spadam.
Gnoju! Jest!
Mój brat miał wtedy po prostu tak jakby 2 latka, znaczy nie tak jakby właściwie.
Fuck, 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 fuck. Fuck, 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 fuck.
I mój brat
Jest! Poleciał! Nie poleciał, ale teraz poleci. A! Na razie, no. Hej, nie, no to nie! Pół serduszka, naprawdę.
miał wtedy 2 latka i sobie wszedł do mnie na komputer, zaczął klikać i mi usunął kanał na YouTubie.
Ale kto?
Mój brat, który miał wtedy 2 latka, to wszedł sobie jakoś na mój kanał i usunął mi kanał. Dlatego to były takie złe na niego wtedy, aha, kaktus mnie bije, dobrze. Bardzo się cieszę, mi zabił.
Dobra, pójdziemy.
To nieprawda, wcale nie on mnie zabił, on mnie nie zabił. Ja skoczyłem po prostu.
Sam się zabiłeś, nie?
No.
O, moje potki są bardzo dobre.
Kaktus mnie bije.
Jezus Maria, sam bym spadł.
Kaktusem nigdy nie wygrasz.
Blaze, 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 Blaze.
Znaczy nie przegrałem. O, przegrałem.
Co już? O ty kurde słabiaku.
No okej, idziemy na coś innego.
Zaraz.
Teraz idziemy na parkour.
To będzie bardzo długi odcinek.
Czyli na parkour, czyli. Tak, i będzie się renderował.
A.
Będzie się długo. I potem założyłem, no, czekaj, dokończę coś gadać.
Nie, tylko nie parkour, nie rób.
I potem założyłem nowy kanał, usunąłem wszystkie filmiki, to dzisiaj mi ją został. Ale chyba będę miał nazwę na Tyciek, bo kiedyś po prostu miałem w ogóle nick Kubuska, ale jego na Tyciek i tak zostało Tyciek, niech zostanie.
O Boże, o Boże!
Dobra, znaczy nie tak.
No nie, Boże.
Po prostu to ja nie wiem. Nie wiem, co dzisiaj gadać.
Ło, ty gnoju! Ty gnoju!
Idziemy... Ej, albo idziemy na Skyblock. Na Goldcrafcie.
Ale to musimy skończyć ten filmik.
A to nie możemy na jeden film. No to kończymy ten film chyba.
No to żegnam was serdecznie.
I zobaczymy się za 2 minuty.
Cześć!
Pa, pa!